Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordy. Słuchajcie, mamy przecież dzisiaj święta, więc wszystkiego najlepszego. Dokładnie tak, słuchajcie, dzisiaj mamy pierwszy dzień świąt, więc oczywiście będziemy atakować świąteczną tematykę. No bo słuchajcie, jestem sam na serwerze, wiadomo, że świąt nie należy spędzać samemu, ale ja ten odcinek, który właśnie widzicie w pierwszy dzień świąt, nagrywam również w pierwszy dzień świąt rano. Dlatego słuchajcie, nie chciałbym jakoś mega długo siedzieć przy komputerze, no bo wiadomo, że święta nie od tego są. Tak samo wy pewnie też nie będziecie, słuchajcie, dużo siedzieć przy komputerze czy na przykład przy telefonie, no bo wiadomo, że nie od tego są święta, ale pomyślałem, że możemy zrobić bardzo fajną rzecz właśnie związaną ze świętami u nas na serwerze, o której zaraz wam opowiem. Jak widzicie, jajuszka są już przygotowane, bo oczywiście jajuszka będą dzisiaj grały główną rolę. No i mordy, zanim to oczywiście chciałbym wam złożyć szybkie życzonka. Mam nadzieję, że będziecie mieli zdrowe, rodzinne, spokojne święta. No i słuchajcie, tyle. <laughs> Tyle od Maciocha. No więc możemy chyba przechodzić do roboty. Słuchajcie, yy, na czym polega mój plan? Każdy z graczy u nas na serwerze, czyli Elviso, Agentix i Abra, dostanie ode mnie taki mikroprezent. To będzie też taki mikroprank, bo ja z Abrą zawsze mówimy coś takiego, że wesołego jajka. No nie, wesołego jajka na, na, na właśnie Wielkanoc sobie życzymy. Nie wiem, czy wy tak robicie, czy tak robi jakby każdy, czy tylko my. W każdym razie my tak robimy. I co ja, słuchajcie, zrobię? Będziemy umieszczać skrzynkę. Na przykład, słuchajcie, tutaj sobie przyjdziemy. Nie wiem w końcu, czyj to jest wieżowiec, ale przyjdziemy sobie, powiedzmy, że witaj w hotelu Elvisowiec, okej, czyli to jest Elvisa, rozumiem. No dobra, czyli tu będzie, słuchajcie, Elvisa, będzie skrzyneczka z napisem, że yy, życzę wesołego jajka, a w środku będzie jajko podpisane jako wesołe. Po prostu nazwiemy zaraz w kowadle trzy jajka, wesołe jajko. Także będzie to, słuchajcie, taki, taki no wiadomo, że mini, mini prezent, ale jednak z uśmieszkiem. Dobra, słuchajcie, także nawet cztery, nawet sobie dam takie, słuchajcie, coś. I teraz tak, patrzcie, po prostu będzie napisane W S O Ł jajo. Wesołe jajko. Wesołe, dobra, będziemy, słuchajcie, wesołe jajo, bo wesołe jajo jest nawet śmieszniejsze. Dobra, mamy to. W takim razie, słuchajcie, musimy tylko sobie ogarnąć skrzyneczki i możemy lecieć, ale słuchajcie, jeszcze wam szybko przypomnę o subskrypcji, bo musicie oczywiście subskrybować kanał, żeby nie przegapić nic, bo odcinki są codziennie, więc naprawdę warto subskrybować i są święta, więc jeżeli, słuchajcie, chcecie zrobić jakiś dobry uczynek i żeby komuś było miło, żeby ktoś miał lepsze święta, to, to możecie dać suba Maciochowi, ja mu przekażę o tym, że daliście mu suba i na pewno on się bardzo ucieszy, aż będzie skakał, słuchajcie, po łóżku z, yy, z wrażenia. Także słuchajcie, zostawcie suba, pamiętajcie także o opisie, Instagram, TikTok, tam wszystko również yy, też jest dla was, więc sobie to ogarnijcie, wbijcie, zostańcie na dłużej. No i oczywiście funkcja wspierania, jeden dodatkowy film w tygodniu, cztery w miesiącu. Są różne progi przygotowane dla was, więc na pewno każdy, słuchajcie, znajdzie coś dla siebie, a naprawdę warto, bo tak jak mówię, są dodatkowe filmy wyłącznie dla wspierających. Dobra, słuchajcie, przechodzimy teraz do robuty, yy, robuty, przechodzimy do robuty, dokładnie tak, więc potrzebujemy trochę drewna. Ajajaj, trochę drewna, widzisz, Macioch, to nie jest taka prosta sprawa, bo ty go potrzebujesz więcej niż trochę, no na kilka skrzyń go potrzebujemy, ej! Ej, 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 kup se klej, mordo, co tam, co tam masz? Słuchajcie, no nie wiem co masz, ale na pewno nie ma tutaj drewna. W takim razie chyba trzeba ściąć to drzewo po prostu. Ej, w sumie to nie jest głupi pomysł, w sensie...
To drzewo i tak jest, słuchajcie, tutaj dziwne. Jak widzicie, słuchajcie, ja mam jakiś słodki i słaby zasięg. Nie wiem, czy to dlatego, że wszyscy na święta siedzą na komputerze. Mam nadzieję, że nie. Nie wiem, słuchajcie, czy może po prostu mój dostawca internetu też sobie zrobił święta i ma takie mini wakacje, ale jak widzicie, nie przeszkadza to jakoś bardzo. My mamy chill, słuchajcie, mamy święta, nie ma gdzie, gdzie się, nie ma po co się śpieszyć, nigdzie się nie śpieszymy. Okej, okej, wiadomo, że do stołu, słuchajcie, trzeba zaraz iść, ale spokojnie, słuchajcie, na razie mamy Minecraft, więc zrobimy sobie trzy e, skrzyneczki, albo nawet cztery. Mam cztery jajka, to sobie sobie cztery skrzynki i to będzie bardzo, słuchajcie, szybka akcja. Do tego oczywiście potrzebuję jeszcze czterech tabliczek, no wiadomo, że tam musi być wiadomość, także mamy jajka, mamy to, e, mamy, słuchajcie, dwie tabliczki poszukowa, poszukiwane są, o, no, pięknie. Pięknie, Macioch, to wymyśliłeś. Dobrze, w takim razie problem jest taki, że ja nie wiem, co jest czyje, w sensie ja nie wiem, kto gdzie mieszka. Czy lodowiec jest teraz agenta, Abry czy Elvisa? Ej, nie, naprawdę nie wiem. Ej, kurczę, słuchajcie, to jest dla mnie problem, to jest dla mnie zagadka, ale tak naprawdę to nie jest istotne, bo my nie będziemy tam pisali, dla kogo to jest prezent, tylko że po prostu to jest prezent. Także słuchajcie, patrzcie, leci skrzyneczka, e, teraz słuchajcie, do skrzyneczki leci wesołe jajo i teraz leci wiadomość, te, po prostu będziecie mogli zobaczyć dokładnie, o co mi chodziło. Czyli tak, e, e, Macioch życzy wesołego jaja. O, i słuchajcie, tutaj będziemy jeszcze pisali Pykson, Cykson. O, uśmieszek, uśmie... A nie, bo to się, ten uśmieszek się źle kojarzy. Ten będzie się zdecydowanie lepiej kojarzył. Czyli Macioch życzy wesołego jaja. Tutaj wchodzisz. Wesołe jajo. Ej, to jest dobra przekmina. To, to nie jest dobra przekmina? Ej, dla mnie to jest dobra przekmina, słuchajcie. Czy wy nie chcielibyście takiego dostać? W ogóle, słuchajcie, nie mam, co prawda, ze sobą dzisiaj e, kurki żadnej, ani baranka, no bo wiadomo, że to są takie kojarzące się z świętami Wielkiej Nocy e, zwierzątka, ale e, oprócz tego, że ja sam jestem kangurkiem, jak widzicie, to mam jeszcze kaczkę. Mam kaczkę. Tak to, tak to jest kaczka, słuchajcie, do kąpieli. E, no wiem, że ja... Kura, kaczka, no nie jest to, słuchajcie, mega zbliżone, ale jednak, gdyby ta kaczka była biała, kurczę, panie, myślę, że mógłbym was nawet nabrać. Także e, to też znosi jaja, ej, też znosi jaja. Możemy się umówić, słuchajcie, że te jaja, które ja teraz rozdaję, to są kacze jaja, a nie kurze po prostu. O, i pyk, i wszystko się zgadza, mordy. No i pięknie, picobello, magnifique. Dobra, teraz się wbijamy tutaj, do tego hotelu. W ogóle co to jest? Cena za nocleg dziesięć golda, a... Naprawdę? Za nocleg w takim hotelu, który ma rozwalone wejście. Ja mam jeszcze płacić? Nie, no to jest, to jest skandal. To jest po prostu, tylko Elvis jest do czegoś takiego zdolny. Dobra, e, jajuszko. Ej, możemy kwiatki tu jeszcze dać. Tak, koniecznie. Musimy kwiatki, no bo to rzeczywiście wygląda biednie. Dookoła, słuchajcie, damy zaraz jakieś kwiatki. Czyli tak, e, Macioch życzy, Macioch życzy, o, napisałem z dużej, dobra, niech będzie, wesołego ja, ja. I teraz słuchajcie, był ten uśmieszek, czyli Pykson, Cykson. Dobra, Gitarikson, widzę, że jest Lagenson też, bo oczywiście, nie no, słuchajcie, mam dobry zasięg, bo jest otwarta skrzynia, może się to po prostu jakoś zlagowało. Yy, dobra, więc musimy zrobić jeszcze dwie rzeczy, ale musimy kwiatki wziąć. Kwiatki, tylko słuchajcie, skąd my zabierzemy kwiatki? Chyba czerwone kwiatki będą spoko. Jakich kwiatków, jakie są, słuchajcie, wielkanocne kwiatki? Ja nie mam pojęcia. Czy jest coś takiego jak wielkanocne kwiatki? Jakie kwiaty się kojarzą, słuchajcie, z Wielkanocą? Mi to się kojarzą, słuchajcie, takie palemki, no nie? Takie, wiecie, jak jest niedziela palmowa, to masz palemki, no spoko. Ale to nie są jednak jakby kwiaty same w sobie, zresztą no nie mamy takich rzeczy w Minecrafcie. Niestety, niestety, dobra, słuchajcie. Lecimy w takim razie teraz do agenta, zbierając jeszcze czerwone kwiatki po drodze, bo nie wiem, czyja jest ta willa. Ja po prostu nie wiem. Nazwę, nazywam ją willą agenta, bo to jest zawsze była willa agenta. Co to jest napisane? Krzysztof Hulajnoga królem tej wioski. No dobra, czyli gitari, czyli, no, czyli gitara w porządku. Dobra, czyli Pykson. E, teraz tak, wesołe jajo wlatuje sobie do środka. Teraz pyk, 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 pyk. No i od razu wygląda to po prostu na bogatości, mordo. Na bogatości. Dobra, i ja, słuchajcie, no jeszcze raz to samo. Nie, nie tutaj. Musi być ładnie. Musi być ładnie. Dobra, czyli pyk, pyk i teraz tak. Macioch życzy we... Nie, z dużej wesołego jaja. Pyk i pyk. Dobra, słuchajcie, mamy kolejną skrzyneczkę i teraz pytanie, gdzie polecieć? Bo tak, lodowiec jest ogarnięty, hotel Elvisa jest ogarnięty, dom agenta jest ogarnięty, więc w teorii każdy już dostał, ale ja nie wiem, czy lodowiec Abry jest dalej lodowcem Abry. Z kolei tutaj jest mieszkanie Elvisa, ale ja, ja bym chciał dać Abrze. Kurczę, czy słuchajcie, czy, słuchajcie, Macioch Tower nie jest Abry? Kurczę, ej, naprawdę nie wiem. Ej, nie, to, to jest teraz Abry chyba, tak. Tutaj musimy dać, koniecznie musimy tutaj dać. To jest chyba Abry. Nie jestem, słuchajcie, pewien, ale coś mi Elviso takiego gadał. Dobra, wesołe jajo wlatuje po raz ostatni. Teraz sobie damy, słuchajcie, tulipanki czerwone. No i oczywiście ostatnia tabliczka. Jeszcze będziemy musieli tam kwiatki dać, czyli Macioch życzy wesołego jaja. I w ogóle powiem wam, słuchajcie, że nie wiem, czy mnie coś ominęło i kiedy to się stało, ale ja mam, słuchajcie, wrażenie, że nic y, innego takiego, jakby to powiedzieć, słuchajcie, no mm, wielkanocnego tutaj się na serwerze nie zadziało, a liczyłem, słuchajcie, na chłopaków, liczyłem na agenta i Elvisa, że oni wybudują jakieś, słuchajcie, nie wiem, y, gigantyczne jajo kolorowe. Sam chciałem to zrobić na początku, ale pomyślałem, że kurczę, mi by to na pewno nie wyszło. To wiecie, taką pisankę po prostu gigantyczną, taką fajną. Y, ja pomyślałem, że mi by to nie wyszło i zajęłoby mi to mega dużo czasu, a tak jak mówiłem, ja bym jednak, słuchajcie, celował, żeby dzisiejszy odcinek był taki krótki i po prostu prosty, i po prostu prosty, ponieważ, no tak jak mówię, słuchajcie, ja to nagrywam w e, niedzielę rano, wy to widzicie w niedzielę troszeczkę później, ale też rano, więc nie ma co, słuchajcie, siedzieć po prostu przy kąpie cały dzień e, i, i się trudzić nad jakimś jajem, szukaniem pomysłu na jajo, później zbieraniem tych itemów i tak dalej. No wiecie, słuchajcie, nagranie odcinka jednak trwa troszeczkę więcej niż, e, niż Sam filmik. W każdym razie, wiecie chyba, o co chodzi, więc y, postanowiłem, że zrobimy takie, tak, tak, taki symboliczny prezencik. Dobra, lecimy teraz jeszcze na górę, o tutaj do tego abrowca, czy to jest Elvisowiec, nie wiem. Damy te tulipany, bo tam zapomnieliśmy i wszystko będzie finito. No finito po prostu, mordę. Ej, to jest ewidentnie zlagowana po prostu skrzynia. Dobra, pyk, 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 dobra. I mamy wszystko gotowe. Także słuchajcie, tutaj jest kurczaczek, nie nas, mam nadzieję, fajnie by było, jakby w sumie zniósł jajo teraz. To by było coś. Ale słuchajcie, mam osiem jajeczek, także spróbujmy je. Może, słuchajcie, będzie jakiś kurczaczek. No! I to jest, słuchajcie, nasz wielkanocny kurczaczek. To jest nawet. Ej, dobra, czyli ta kura zni- zniosła jajo. Szkoda, że nie było kurczaczka z tego, ale spoko, patrzcie, że... Patrzcie, że ten maluszek chodzi za tą dużą kurką chyba, a to przecież nie jest jej mama. W sensie, no kurde, mordo. Ja to jajko wziąłem ze skrzyni mojej, a ta kura jest jakaś randomowa. Dobra, mordy, słuchajcie, ja wam dziękuję pięknie za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji, bo Macioch się ucieszy na święta i, i Kaczuszka też. Ale przede wszystkim, słuchajcie, zdrowych, wesołych świąt, które mam nadzieję, że spędzicie z rodziną i w spokoju. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego, pamiętajcie o subskrypcji, o opisie, Instagram, TikTok tam są, więc koniecznie, słuchajcie, wpadnijcie, zobaczcie, co tam jest i pamiętajcie o funkcji wspierania, bo trzeba się wspierać nie tylko w święta, ale zwłaszcza w święta. Także dzięki, do następnego i yo!